Okej, 1 HP, 1 HP.
Zyskuje przewagę.
Ucieczka, ucieczka.
Pojedynek zaraz się skończy.
Łapać majty, łapać majty, to jest nasz jedyny ratunek.
Świeży jak...
W dzisiejszym fascynującym odcinku ze SpongeBob Kanciastoporty oczyścimy z robotów park rozrywki w Błotnistej Lagunie, a także zdobędziemy wszystkie złote szpatułki z tej lokacji. Ale to nie wszystko, ponieważ następnie udamy się do morskiej kopuły, aby pokonać wielkiego robota Sandy. Tak więc oglądajcie odcinek do samego końca i zostawcie pod tym odcinkiem 3000 łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag Sandy, aby zwiększyć zasięgi tego filmu do granic możliwości. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się filmy na moim kanale, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj, a dostaniesz powiadomienie o wszystkich najnowszych filmach. No i jesteśmy w parku rozrywki na Błotnistej <laughs> Lagunie. SpongeBob kręci dla nas tyłeczkiem, a my oczywiście ruszamy dalej, aby zdobyć kolejną złotą szpatułkę. Tak więc zobaczymy, co tutaj na nas czeka. Siemano, was oczywiście musimy wysadzić na samym początku. Pyk, bum. I zauważyłem też bardzo ciekawą zależność w tej grze. Za każdym razem...
Zbyt ładne. Nie wytrzymam!
Siema. Za każdym razem, kiedy jest bas, to prawdopodobnie trzeba zmienić postać. Takie mam tutaj dziwne wrażenie, że tak było jakby... Nie po to tutaj jest ten bas, żeby sobie po prostu zmienić postać tak dla zabawy, tylko jest ku temu zawsze jakiś cel. Tak więc dobra, zobaczmy.
Wybacz, mały. Wesołe miasteczko zamknięte.
Jak to zamknięte?
Jakiś uparty robot przejął budkę biletową, a co gorsza, moją forsę!
Aha. O nie, tylko ten robot UFO, najgorzej. I jeszcze forsę przejął jego.
Jeśli pomożesz mi się pozbyć drania, dostaniesz wielką nagrodę.
Okej. Złotą szpatułkę dostaniemy, na pewno, tego jestem pewien. W ogóle dziękuję wam za wszystkie lajki i za komentarze, które wysyłacie, bo naprawdę to motywuje do dalszego działania. Jesteście naprawdę, widzowie, super. I dzięki wam właśnie mam chęci nagrywać dalej, więc dzięki wielkie dla was.
Uuu, drewniane prezenty.
A my tymczasem tutaj idziemy sobie tak. A oczywiście, widzicie? Tak, oczywiście Patryk jest tutaj potrzebny, czyli musimy podnieść tego arbuza. Dobra, podnieśmy go i rzućmy w robota. Bum. O, proszę bardzo, czyli te roboty jednak da się rozwalić. Ja ostatnio nie wiedziałem, jak się je rozwala. A jak mam cię tutaj do niego dostać? Dobra, to może być mały problem. Co my tu mamy? Klami, coś tam. To jest jakieś napoje tutaj. Czy mogę zejść na dół? Nie mogę zejść na dół. Tam widzę kostkę lodu, więc prawdopodobnie gdzieś tam będziemy musieli się dostać. Ale pytanie, skąd i gdzie pójść teraz? Podnieśmy tego arbuza i zobaczmy, czy mogę go gdzieś rzucić tutaj. Na przykład w tego robota? Sprawdźmy. Okej, zadziałało, dziękuję, udało się. To było całkiem skomplikowane, powiem wam szczerze, ale wydarzyło się teraz coś niesamowitego, czyli... Okej, mamy przejście do parku rozrywki. O nie, diabelski młyn się zawalił. Ale to chyba dobrze, bo będziemy musieli go wykorzystać pewnie, żeby dostać się dalej. Okej, majty są potrzebne? Raczej nie, mamy full i teraz możemy przejść tędy. Dobra, wszystko się wyjaśniło, bardzo fajnie. A więc hops, hops i hops, hops.
O, muzyczka gra, pięknie. To rozwalmy tę maszynę, bo ona tutaj będzie tworzyła nowe roboty, więc warto się jej pozbyć. Zbierzmy tutaj świecące rzeczy, albo błyszczące rzeczy, jakoś tak. Dobra, dokąd mogę teraz przejść? A, ja mogę chyba na dół zjechać tutaj i chyba nawet tak trzeba. Tam w ogóle widziałem kostkę lodu, więc może tu na dole coś trzeba ogarnąć? Zobaczmy, czy tutaj jest coś ciekawego. Może tutaj się ukrywa jakaś skarpeta przypadkowo? Bo raczej na ląd to my nie doskoczymy. Nie, więc po prostu to jest tylko takie miejsce, żeby sobie przyjść. Dobra, lecimy na górę. No i idziemy dalej, zobaczyć, co się tu ukrywa. Prawdopodobnie będzie tu jakieś zadanie, które będziemy musieli wykonać i dostaniemy za to kolejną... Ale szlam! Prosto w szlam wpadłem. Jaki gamoń ze mnie. Najgorzej. Tym razem nie wpadamy w szlam. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Nawet nie ma takiej opcji. Siema, bum.
O, jeszcze, jeszcze!
Dobra, przywaliłem mu pięknie. Łak, dobra, łakatiki. 30 sekund? Co mam tutaj zrobić? O, muszę ich uderzać, dobra. Nie ma problemu. Zajmę się wszystkimi, mam nadzieję, że dostanę tą złotą szpatułkę, ale to jakąś minigierkę dostaliśmy. Ej, bardzo mi się to podoba. Bum, bum, bum. Udało się. Skarpetę dostaliśmy za to. Ej, that's nice. Kolejna skarpeta, patrz Patryk, twoja skarpeta, proszę.
Ej, to moje!
Tak, dokładnie, to twoja skarpeta odnaleziona. Dobra, chodź robocie.
Uuu, zaczynamy!
Nie trafiłem w niego, naprawdę? Dobra, jest chyba za mały, żeby go trafić, tak więc pyk. Dobra, walnijmy. Już tam widzę kostkę lodu. Jestem w 100% pewien, że coś trzeba będzie z tym ogarnąć. Dobra, na górę. Okej, siema. Uuu, witam panią rybę. Siema. I nara.
Twardy jak skała.
A, okej, okej. Dobra, rozwal ich. Bum.
Uuu, w każdym jest prezent.
Jest! Okej, pięknie.
To hipnotyzujące.
Teraz tutaj. O nie, to jest ten robot.
O!
To jest ten robot. Jego nie da się w ogóle w żaden sposób załatwić, tylko... O, tylko jedynie arbuzem z tego co widzę. O, majty się przydadzą na pewno, to zbierzmy.
Portki SpongeBoba chyba na niego nie pasują.
Dobra, czy ja powinienem tutaj... Okej, nie, tu się chyba idzie tylko po majty. To jest po prostu taki park rozgrywki, w którym możemy wiele rzeczy tutaj przetestować i sprawdzić. Siema, jest i robot, ojojoj. I właśnie, to jest ten moment, gdzie chyba powinniśmy pójść na dół. Albo i nie. O Jezu, to jest ta gra! Ja ją uwielbiam. Uwielbiam w Wesołych Miasteczkach tę gierkę, coś taką kulą rzuca. Dobra, jeżeli będzie zadanie z rzucaniem kulą, to będzie coś pięknego, dobra. Przeczytaj. SpongeBob potrzebuje bańkowej kuli, aby zagrać w ski ball. Bańkowej kuli, SpongeBob. Okej. Bańkowa kula. Czy my coś takiego tutaj mamy? Nie wydaje mi się. A w sumie czekajcie, zmieńmy na SpongeBoba. Widzicie, znowu jest ten bas, co oznacza, że tutaj prawdopodobnie trzeba zmienić postać. Tak więc nara, Patryk, czas na SpongeBoba. Siema. Dobra, czy możesz zagrać? Nope, nie możesz. Okej. Czyli nie da się tutaj zagrać, trzeba będzie jakąś bańkową kulę zdobyć. Trzeba to sprawdzić, na pewno będzie gdzieś się dało ją zdobyć. Wychodzi na to, że musimy pójść po prostu dalej, tak więc skaczemy. Nie wiem, czy mam dobrą postać, ale zmieniłem sobie na SpongeBoba, więc mam nadzieję, że SpongeBob tutaj sobie poradzi. Tutaj widzę, że mamy... Nie, no tu będzie potrzebny Patryk w tej grze, ewidentnie. Chociaż my możemy iść na górę. Może tam dostanę kulę. Dobra, na razie weźmy... No w sumie nic nie zrobimy tutaj. A mogę wejść?
Wow! Wow! Ej, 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 tu jest ślisko, bardzo ślisko.
Stoisz przed Sponge Minatorem.
Sponge Minator! Aj, trzeba tego rozwalić. Dobra, czyli tutaj będziemy musieli arbuzem rozwalić prawdopodobnie maszynę tworzącą kolejne roboty.
Uuu, błyszczy!
Tak więc wróćmy się na chwilę. No i zmieńmy sobie z powrotem na Patryka. Skoro już jesteśmy Patrykiem, to przetestujmy, czy da się tutaj zagrać w tą <laughs> grę. Rzućmy w roboty. Boom. Okej, da się, czyli... A zobaczmy, czy ten arbuz w ogóle będzie się toczył po ziemi. Niby się toczy, ale wydaje mi się, że my musimy go zabrać, czyli najpierw musimy zniszczyć roboty.
Ile jeszcze mam ich targać?
Oj, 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 to będzie bardzo ciężkie, bo trzeba będzie zabrać arbuz, jednocześnie ominąć wszystkie roboty, które będą cały czas tworzone i rzucić w maszynę.
Au!
Nie wiem, czy coś za to dostanę, ale będziemy musieli to sprawdzić.
Zmiażdżę ich!
A, może trzeba będzie je ominąć. To będzie cała trudność. Dobra, spróbujmy. Dobra, hops. Na, na, na.
Ta woda wygląda na lodowatą.
Dobra, tak, trzeba je omijać. Ło, niebezpiecznie. Niebezpiecznie. Hops, rzucaj, rzucaj, tak jest, dobrze. Nie ma tworzenia robotów, udało się. I skarpeta dla Patryka!
Uuu, jeszcze jedna.
Jej, mamy 12 skarpet. I z tego, co pisaliście w komentarzach, to za 10 skarpet Patryk daje nam jedną złotą szpatułkę, więc prawdopodobnie będziemy musieli zmienić się w SpongeBoba, wrócić do oczywiście jakby naszej głównej lokacji i tam dać Patrykowi skarpety, wtedy dostaniemy od niego złotą szpatułkę.
Czysta jak łza.
Przynajmniej tak to wygląda. Więc dobra, chodźmy na razie tutaj na górę, bo tutaj widzę, że jest coś do kupienia za 2200 błyskotek. Okej, błyszczące przedmioty. Czy chcesz? Tak, chcę. Okej, koło ratunkowe. Czyli będziemy mogli wybić się w górę, tylko gdzie ono spadło? To jest dobre pytanie. Też w ogóle dzisiaj jeszcze musimy wrócić na początek mapy, bo też mi pisaliście... Nie wiem, czemu biję biednego pana rybę. Bo też mi pisaliście, że tą zagadkę jeszcze nie zrobiłem. Tą zagadkę z tymi wieżyczkami, które dawały światło. Tam jakby musimy coś jeszcze zrobić, więc jakby spokojnie to ogarniemy.
Koktajle! Mniam!
Mamy checkpoint. Tutaj zejść chyba powinniśmy, tak, bo tam jest więcej robotów. Ale pytanie, co jest tutaj, bo ja widzę tutaj skarpetę ewidentnie na dachu. A i pewnie, dobra, bo to jest to koło ratunkowe, więc pewnie wejdziemy na samą górę i dzięki temu będziemy w stanie zdobyć kolejną skarpetę. Hops. Nice. A, bo to od razu wybija na samą górę, dobra. Hops. Siema, jestem na samej górze. Oj, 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 tu chyba trzeba będzie wykonać jakieś kolejne zadanie, albo wejść jeszcze wyżej? Okej, sprawdźmy. Nie, to wybija... Tak tylko trochę. A gdzie jest skarpeta? Ona gdzieś tu była. Nie, chyba musimy z samej góry skoczyć, albo teraz po dachach? Ej, to by było całkiem logiczne, ale... Tu chyba jakiś... Tu trzeba parkour po prostu zrobić, ta. Hops i hops i jestem na dachu, proszę bardzo. Mamy kolejną zagubioną skarpetę.
Rajuśku, kolejna!
Kolejna skarpeta znaleziona, nice, okej. Teraz możemy pójść... Slide. Zjeżdżalnia? Lagoon Slide, dokąd ona prowadzi? A, tutaj, dobra, no to możemy się przejechać. Myślałem, że to jest jakby już jakiś końcowy etap tego rozdziału. Ale wychodzi na to, że nie.
Uuu, drewniane prezenty.
Mamy po prostu fajną zjeżdżalnię. Dobra, czerwonych musimy ominąć.
O, to robi boom! Ała, ała!
Zdecydowanie.
Ała, ała, no dokładnie, ale mamy majty, więc spokojnie.
O wiele lepiej.
<laughs> Te speedlinesy tutaj jakie wleciały, żeby jeszcze szybciej tutaj jakby po prostu przeżyć tą przygodę. I exit. Boom. I mógłbym znowu polecieć na slajda. Nie, my już na slajda jeszcze raz nie chcemy. O, czyli musimy jednak pójść tędy.
Style! Mniam!
Dobra, to idziemy. I z tego co widzę, to tutaj na dole mamy takie coś lodowe, więc chyba trzeba będzie się tam dostać. Tylko pytanie, gdzie mamy użyć tego lodu, żeby dostać się w kolejne miejsce? To jest dobre pytanie, ale na razie zróbmy to, co się da zrobić, bo wydaje mi się, że może to będzie nam potrzebne, ale później. Dobra, nacisnąłem i znowu mamy bas. Bas stopa. Kusi mnie ten lód, bo mam wrażenie, że on będzie do czegoś... Tam coś jest. Tam jest kolejny lód. Ej, ja chyba tam idę, wiecie? Wydaje mi się, że powinienem pójść, ale nie mam pewności, czy dam radę stąd skoczyć tam. To może być mały problem, ale... Chyba że tam jest pierwszy lód. Tak, bo może... Tak, dobra, tu jest kolejny, dobra, czyli jakby zobaczyłem zagadkę, ale zobaczyłem ją dopiero od połowy. Okej, pyk, pyk, jako już jest to... Siemka. Siema, robocie. Dobra, czy mogę wsiąść do tego samochodziku?
O!
Proszę.
Ała!
Nie mogę! O, straciłem przez to dwa majty. Dobra, najgorzej na świecie, ale oni nie mogą stąd wyjść, więc chociaż tyle. Taki plus. Mamy kolejny punkt kontrolny, no i oczywiście teleport. I teraz możemy tutaj... Siema. I tu możemy się wybić. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Wykorzystaj bujankę Patryka, by dostać się na wyspę przy plaży w Błotnistej Lagunie. Aha, czyli to jest ta plaża, do której... Czyli tutaj jakby wrócimy, ale ja widzę te kostki lodu, więc muszę się tutaj po prostu dostać. Okej, mamy checkpoint, więc tutaj coś będzie jeszcze. Dobra, weźmy kostkę.
Sporo mamy tego noszenia.
Hops. Zamarzło. Okej, 17 sekund. Szybko, Patryk, biegnij! Szybko! 14, 13, 12, 11. Tu będzie na pewno złota szpatułka, bo nie zdobyłem, więc jakby wydaje mi się, że powinna być gdzieś ukryta. Tylko pytanie gdzie? Pójdźmy po prostu do kolejnego etapu, czyli jakby tam. Ona będzie ukryta za tym, na pewno, jestem pewien. Dobra, podnieśmy, rzućmy, hops, hops i lecimy. Niestety w tej grze, jeżeli chodzi o bieganie, no to tak średnio. Możemy się co najwyżej Jest złota szpatułka, patrzcie, w tym miejscu po prostu sobie leży. Ej, that's nice. A za tym może coś jeszcze być, takie mam dziwne przeczucie.
Orety, orety, orety!
Orety, rety, Patryk znalazł szpatułkę. Nice. <laughs> W ogóle, czajcie, to gra polega na tym, że zbieramy złote szpatułki. Coś pięknego. Dobra, chyba wydaje mi się, że powinniśmy wrócić. Dobra, próbujemy niszczyć łódki, ale z tego co widzę, ała, to nie jest to takie łatwe i one niestety biją, czyli musimy znaleźć jakiś sposób.
Ała! Au! Au!
Prawdopodobnie będziemy musieli rzucić arbuzem, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to zadziała, ale spróbujmy podwójne uderzenie, a mianowicie bang, bang.
Ała! Ale się błyszczy!
Ajdź! Nie, nie, nie!
Tak, to chcę zrobić. Tak, tak, klapnięcie. Bum!
Hej, moje plecy już nie bolą.
Jest, da się rozwalić te roboty w normalny sposób, okej. Hops, hops.
To hipnotyzujące.
Bum! I ostatni, ostatni, bęk. Jej, udało się! Gdzie jest moja złota szpatułka, którą powinienem tutaj za to dostać? Oczyściłem łodzie przecież. Dobra, chyba to była jakaś misja, którą powinienem zdobyć wcześniej, tak mi się wydaje.
O wiele lepiej.
I pogadać z kimś, ale dobra, oczyściłem, więc gdzieś ta złota szpatułka powinna na mnie czekać, na to wychodzi. Z tego co zauważyłem, mamy do zdobycia jeszcze jedną złotą szpatułkę, a mianowicie tą na samym dole, którą tam gdzieś widzicie, przy której krążą te totemy. Ale nie wiem, jak to zrobić. Znaczy wiem, jak to zrobić, bo już była misja z hakiem, ale nie mam pojęcia, jak się go chwycić. No właśnie, tylko wcisnąłem ten klawisz, co trzeba. Wybaczcie widzowie, ale totalnie o tym zapomniałem, że na bungee skacze się za majty SpongeBoba. <laughs> Ale teraz już ogarnąłem, tak więc uwaga, uwaga! Skok na bungee! Po złotą szpatułkę został wykonany! Wow! Dobra, skaczemy. Nie! Już wystarczy, już wystarczy! Wyjdź! Uhu. <laughs> Mamy to, złota szpatułka. Jeszcze nie wiem, jak zdobyć tą złotą szpatułkę z tych samochodzików, bo jakby udało mi się to zrobić. Chyba że gdzieś tutaj na początku była jakaś postać, która dawała nam tą misję, ale niestety nie pamiętam. Wróciłem na sam początek mapy. Mam nadzieję, że on mi tutaj da.
Ahoj, SpongeBob!
Z tą szpatułkę. Nie, nie dał mi szpatułki.
To twoja nagroda.
Moja nagroda? Za co? Złota szpatułka. Po prostu. Jakby pogadałem z nim, nie dostałem złotej szpatułki. Przyszedłem tutaj przez teleport, dostałem.
Orety, orety, orety!
Okej. Nie będę narzekał, ale troszkę to było dziwne, ale przynajmniej wiem, że do każdej lokacji, jak możecie zobaczyć, da się teleportować, da się kliknąć podróżuj i możemy w ten sposób bardzo łatwo wymaksować gierkę, więc być może taki odcinek się pojawi. No to łapiemy ostatniego arbuza i lecimy w kosmos! A w zasadzie na początek mapy, tam gdzie mamy jeszcze jedno zadanie do wykonania. No to jesteśmy! O, jesteśmy... Tak, jesteśmy chyba w tym miejscu, które bardzo potrzebowałem. Czyli jesteśmy na tej wyspie, do której nie mogłem się dostać w poprzednim <laughs> odcinku. Co? Dobra, oczywiście musimy zmienić na SpongeBoba. I tak, teraz będziemy w stanie promieniem światła strącić tego robota. Czyli pierwsza misja tak naprawdę jest ostatnią misją do wykonania. Czyli jakby to wykonujemy na samym końcu. Uwaga, przywalamy i... Czy światła teraz będą skierowane w robota? Tak, są skierowane w robota. Do którego nikt się nie mógł dostać. Okej, udało się. Czyli misja wykonana tak naprawdę. A co się stanie, jak skoczę tu? Czy to mnie... O, to mnie przeniesie tu, gdzie właśnie chciałem? Czyli prosto do... Okej, siema.
Gratulacje, SpongeBob!
Nice.
Jesteś królem plaży!
Yes!
Proszę, oto złota łopatka!
Łapka w górę! Złota łapka dla SpongeBoba, widzowie. Dobra, zdobyliśmy złotą szpatułkę. A, w sumie to trzeba ją odebrać. <laughs> Jej, udało się. Czy ja właśnie zdobyłem wszystkie złote szpatułki z tego poziomu, czy mi się wydaje? Sprawdźmy to. Tak, zdobyłem wszystkie złote szpatułki z tego poziomu. Dobra, to teraz musimy wrócić do naszej głównej lokacji i zdobyć kolejne szpatułki oraz wybrać następne miejsce. Tak więc jesteśmy w Bikini Dolnym.
Wow, SpongeBob, znalazłeś kilka.
Siemano. Witam Patryka. Tak, zgadza się. Dawaj szpatułki.
Teraz są znów bezpieczne w domu, na swoim miejscu.
Dokładnie.
Oto złota drapaczka do pleców.
Co? To nie są drapaczki do pleców.
Łopatka!
Są szpatułki do przerzucania kotletów.
Nie znam się na anatomii.
O Jezu. Okej, dobra, bierzemy. Nice. Mamy 19, więc prawdopodobnie możemy już pójść na kolejny, kolejny obszar. Ale pogadajmy jeszcze z nim.
Czy znalazłeś już?
Jeszcze nie.
O.
A, dobra, chyba jeszcze nie mamy. Ile mamy tych skarpet w ogóle? Zobaczmy. Mamy skarpet 3. No, jeszcze dużo nam brakuje, ale za to mamy dużo błyskotek, więc możemy tutaj pogadać z tobą.
Czy chcesz wymienić błyszczące przedmioty na złotą łopatkę?
Siemanko, panie krabie. 3,5 tysiąca ostatnio było taniej.
I to się nazywa piękne wykonanie.
No dobra, niech będzie.
Wróć jeszcze.
Dobra, pyk i kolejna złota szpatułka. Mamy 20, więc bardzo dobrze, podoba mi się to. No i teraz musimy wybrać nową lokację. Zobaczmy, co mamy tutaj. Za 5 szpatułek mamy miejsce, które nazywa się... Ojej, już odblokowałem. Śródmieście. Okej, ciekawe. Byliśmy na tej lagunie. Tu mamy w ogóle... O, to miejsce wygląda ciekawie za 15. Zobaczmy, co tutaj jest. Co to jest? To jest jakaś chyba wyspa. Morska kopuła. O nie! Przeniosły się na jakąś arenę.
Przyprowadziłem was, byście stawili czoła wyzwaniu.
Wyzwanie?
Mam nerwy ze stali, a mięśnie z piasku.
Wow! Totalnie randomowo kliknąłem to.
A oczy z galaretki!
<laughs>
Morska kopuła została zaatakowana przez nieprzyjaciela, którego musisz pokonać.
No nie.
Nie boję się, wasza wysokość.
O, o.
Nic a nic!
W tym narożniku broniący morskiej kopuły mały kwadratowy koleś.
<laughs> Okej, to będzie walka! Aha.
A oto jego przeciwnik!
Potężny robot o kształcie wiewiórki? Czy to będzie Sandy? O nie!
Potężny robot o kształcie wiewiórki!
Patrz, to żyrafa!
To żyrafa.
Chyba muszę wracać do domu, nakarmić Gacusia.
Boże, jak będę miał jeszcze kiedyś kota takiego własnego, to nazwę go Gacuś. No idealnie. Dobra, musimy to rozwalić. To jest Sandy, ewidentnie z bajki. Tak więc okej. Nie mam pojęcia. Okej, wybija. Okej, chyba teraz, chyba teraz. Nie? Ajdź! Nie mam pojęcia, jak pokonać tego wielkoluda. Mamy dużo majt tutaj rozrzuconych. Okej.
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
To jeszcze ryba! Robot się odsłonił. Bęk, bęk. Nie, nie działa to. Trzeba w jakiś sposób znaleźć. Jest pierwsza moja walka z takim bossem. Nie mam pojęcia, co robić. Dobra. Tupnąć. Tak, muszę tupnąć na niego. Auć.
O, to musi boleć!
Tak, dokładnie. To boli.
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
O!
O, wielka Rafo!
Teraz! Teraz! A, ja muszę po prostu walnąć, żeby mu głowa spadła. Okej, sprytne. Ale już straciłem jedne majty.
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
Bum!
Teraz to robot dostaje lanie.
Dobra, pięknie, dobrze mi idzie. Robot dostaje lanie, a ja żyję. Proszę bardzo.
Świeży jak powiew wiosny.
O, o. O, o. Kłopoty, kłopoty.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
Teraz! Bang. Nice. Oj, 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 połowa życia. A o nie, przejdzie do kolejnej fazy, najgorzej. Ajajaj, będzie kolejna faza. O, o.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
<laughs> Ten co?
Patryku, to nie zabawa. Walczymy o swoje życie.
Dokładnie.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
Będzie zmiana chyba zawodnika.
No dobra.
<laughs> Jezu, genialne. Teraz Patrykiem gramy! O nie! Nie mam pojęcia, co mogę zrobić. Okej, atakuje mnie, siema. Oj, oj, oj.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Co to za jakiś atak? Wow, ej, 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 co to za jakiś atak był? Niespodziewany. Dobra, odsłonił się.
Robot zaraz straci głowę.
Bang. He, he, he. A ja mogę to podnieść, okej. I przywrócić głowę robotowi? Nie? Wyrzucić ją trzeba. Dobra. Nara! <laughs> Uuu, prosto w kable.
Zaskakujący atak w wykonaniu Patryka.
Pięknie, Patryku. To był zacny atak, muszę przyznać, ale robot nie daje za wygraną. Oj, oj, oj. Okej. Znowu atak będzie. O nie, tylko nie ten atak. Najgorzej. Ziup. Dobra, okej. Muszę jeszcze 2 HP mu zbić, wtedy przejdzie na kolejną fazę. Dobra, walnij, walnij, idealnie. Bum.
Robot zaraz straci głowę.
<laughs> Tak, tak, tak. Już stracił głowę, pięknie. Dawaj tą głowę. Let's go! Siup!
O, Patryk wybił wrogowi co nieco z głowy.
Nią. Pięknie. <laughs> O, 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 o. Jeszcze raz musimy tak zrobić. To już nie jest łatwy boss. Ten pierwszy był łatwy, jakby Król Medus, ale tutaj już żarty się skończyły. Siema. Hops, hops. Okej, that's nice. That was easy. Jestem ciekaw, czy za tą misję dostaniemy jakąś złotą szpatułkę, no bo w sumie chyba by należało dostać złotą szpatułkę i chyba to nie jest...
Robot zaraz straci głowę.
Ojej, głowa! To nie jest taka misja, gdzie jakby mamy całą mapę, tylko po prostu jest walka z bossem i tyle.
Wow! Nigdy nie widziałem tak
<laughs> Dobra, 3 HP mu zostało.
Uhu, ale zabawa!
elektryzującego starcia.
Twoja kolej, SpongeBob.
No, a SpongeBob przerażony.
O, ej, uj, o,
Coś się dzieje z robotem. Okej. Skocz i rąbnij w głowę. Jak to? Jak to skocz i rąbnij w głowę? Siema. O nie, znowu ten atak.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Dobra, uciekajmy. Co jest?
au!
Auć! Ej! Okej, nie jest łatwo. Teraz, teraz, teraz. Bum. No, jak to? Ja muszę prosto... A, muszę tutaj. Dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, szybko. Bęk.
O, co za hak!
Okej. To był piękny
Au!
O, to
hak w moim
Czuję się jak świeżo
musi boleć.
wykonaniu.
wyciśnięty.
Świeżo wyciśnięty. No, zaraz będzie tutaj kolejny. O, ten atak. Tego się nie da ominąć w żaden sposób.
Ała!
Przynajmniej ja nie umiem. Dobra, chodź robocie. Walnij, walnij. Ja czekam, ja czekam.
Dobra.
To bez wątpienia okazja na bańkorąbnięcie.
Pęk. Dobra, dobra. I bum, rąbnięcie.
SpongeBob zyskuje przewagę.
Okej, 1 HP, 1 HP. Ucieczka, ucieczka.
Pojedynek zaraz się skończy.
Łapać majty, łapać majty, to jest nasz <laughs> jedyny ratunek.
Świeży jak powiew wiosny.
Okej, spoko. Teraz spróbujmy jeszcze raz.
Auć!
No nie da się tego ominąć, no to jest chyba tak zrobione. Dziwne, bardzo dziwne. Ale na szczęście mam jeszcze 3 życia, więc raczej bez większych problemów powinno się udać.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Siup. No, serio?
Robot leży i już nie wstanie.
Siup. Dobra, koniec. Boss pokonany.
Co za niespodzianka w morskiej kopule.
Pęk. Udało się. Mamy to.
Cóż, to była niezła bitwa.
Piękna bitwa.
Johnny, powiedz mu, co wygrał.
Szkatułkę.
Nową moc!
<gasps> Bańkowa kula.
Bańkową kulę! Ale to jeszcze nie wszystko!
Złota łopatka.
Oto złota łopatka! I to jeszcze nie wszystko!
Nice.
Masz tu kupon na $5.32 do sklepiku z suszoną rybą i kwiatami Dina!
<laughs> Suszone ryby.
O, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy.
Wow.
Ja obiecałem sobie, że nie będę płakał.
Ojej. O.
Płacz do woli. Byle nie tutaj. Dopiero polerowaliśmy podłogę.
<laughs> Polerowana podłoga, no tak. Pięknie, udało się, zdobyliśmy złotą szpatułkę i zdobyliśmy nową moc, jakąś kulkową, więc jestem ciekaw, co to będzie, tak więc uwaga, uwaga, zaraz powinniśmy to zobaczyć.
Hej, Plankton!
Plankton, znowu.
Tak? Czego chcesz?
<laughs>
Właśnie się zastanawiałem, czemu właściwie wszystkie roboty zdają się wychodzić z kubełka pomyj.
Oho, to jego wina, w sumie wiemy jakby.
Czyżby? Nie zwróciłem uwagi.
<laughs> Jasne.
No tak. No i jest jeszcze ten wielki neonowy znak z napisem Kwatera Główna Robotów.
<laughs>
SpongeBob, jestem twoim kumplem, nie?
No właśnie.
Właściwie to nie.
<laughs> No tak.
Właśnie. I jako twój nieprzyjaciel martwię się o ciebie, choćby teraz.
Ojej.
Za dużo myślisz.
No, SpongeBob podejrzewa.
Jeszcze sobie zrobisz krzywdę. Powiem ci, co zamierzam zrobić. Pomyślę w twoim imieniu. W ten sposób tobie nic się nie stanie.
Okej.
Możesz się skupić na odzyskiwaniu dostępu do kubełka pomyj.
O, czyli będzie nowa lokacja chyba.
Dzięki, Plankton. Jesteś najlepszym nieprzyjacielem na świecie.
Ciekawe. <laughs> Jezu.
Koniec z myśleniem.
<laughs> Najlepszy nieprzyjaciel na świecie. Koniec z myśleniem. Po prostu koniec z myśleniem. Zobaczmy, jak to wygląda to wiaderko pomyj.
Pozwól, że nauczę cię rzucać bańkową kulą.
O! Okej.
Naciśnij ten przycisk, żeby rzucić bańkową kulą, którą trafisz roboty z bezpiecznej odległości.
Dobrze. Wow! To mi się podoba i dlatego na tym nie mogliśmy odblokować sobie jakby tej gierki na plaży, bo potrzebowaliśmy bańkowej kuli.
Wow!
Pamiętaj jednak, że bańkowa kula działa tylko na obiekty znajdujące się blisko gruntu.
Wow! Okej. Dobrze.
Rozumiem.
Okej. Wciśnij B. Wow, naprawdę.
Ten dźwięk. Okej.
Kręglastycznie.
Jak przytrzymam dłużej, okej. Siema. Siup. Okej. Fajnie to działa, więc będziemy mogli atakować was? Tak, czyli teraz nie będziemy musieli się skradać, tylko będziemy mogli robić to 40 łopatek, żeby się tu...
Błyszczy.
Czy ja tam widzę złote majty? Tak, złote majty dają dodatkowy pojemnik na życie. A my potrzebujemy pojemników na życie, więc będziemy musieli sobie to jakoś wszystko ogarnąć. Znalazłem już kolejną lokację, do której udamy się w następnym odcinku, czyli do Śródmieści Bikini Dolnego.